Witam, jestem w Płocku kolejnego dnia, w moim rodzinnym mieście. Znajduję się właśnie pod pomnikiem Władysława Broniewskiego. I tak sobie chodzę. Byłem załatwić parę spraw swoich, ale przyszłem właśnie tutaj pod ten pomnik i z tego pomnika ruszę sobie dalej. Idę sobie na Stare Miasto, na ulicę Grodzką, pod ratusz, zobaczę, co tam jest, czy coś się zmieniło, czy nie. Płock jest pięknym miastem. Zapraszam, przyjedźcie, sami zobaczcie na własne oczy, jakie jest piękny jest Płock. A za mną znajduje się katedra płocka, największy zabytek w Płocku. Jest to katedra, która została postawiona na miejscu pierwszej katedry, która została zburzona i prawdopodobnie była ona postawiona przez Bronisława Śmiałego, ale została zburzona i w 1143 została postawiona i konsekrowana nowa katedra, która znajduje się za moimi plecami. Jest to piękny budynek, jest to piękna katedra, piąta największa w Polsce i naprawdę warto przyjechać zobaczyć tę katedrę, bo jest naprawdę piękna. Jestem z tyłu katedry, nad Wisłą. No i jeszcze katedra jest właśnie postawiona na Wzgórzu Tumskim, 60 metrów. No i naprawdę ładnie to wygląda. No a tutaj jest Wisła, tam jest stary most.
Tym mostem przejeżdża się na drugą stronę Wisły, na Radziwie. No i dalej w kierunku się jedzie tam Łodzi, Krakowa. No, a tutaj jest słynne płockie molo, wybudowane wzdłuż rzeki, a nie wszerz rzeki, a nie wzdłuż. No ale taki mieli pomysł i tak zrobili. No naprawdę ładnie tutaj jest. Wisła jest szeroka, ładnie się prezentuje. No dzisiaj oczywiście deszcz pada, jest pochmurny dzień, więc no nie będzie fajnych ujęć, bo w pochmurny dzień nie wyjdą fajne, ale też ma to swój urok. A tu u dołu widać amfiteatr płocki, który został pobudowany w latach 60., ale w latach 2007 został pobudowany nowy amfiteatr, nowy projekt, praktycznie został pobudowany od nowa, a tamten stary został zburzony. No, jest wkomponowany też na Wzgórzu Tumskim, ładnie tak wkomponowany w te wzgórze. Tu się odbywają różne koncerty, różne kabarety. Noc kabaretowa w Płocku tu się odbywa. 3,5 tysiąca miejsc pomieści ten amfiteatr. No, 3,5 tysiąca ludzi pomieści. No, ładnie się też prezentuje właśnie, fajnie jest tak wkomponowany. Znajduje się pod szkołą Małchowianka. Jest to najstarsza szkoła w Polsce, założona w 1180 roku. No i jest to liceum ogólnokształcące. Jestem na ulicy Grodzkiej, pasaż Grodzki, który prowadzi do ratusza. Jest to taka ulica, gdzie jest dużo fajnych knajpek, restauracji. Tutaj w lato dużo się spaceruje. W weekend na przykład przychodzi się na pizzę, na piwo, pospacerować, pochodzić na jakieś lody. Rodziny tu spędzają czas. No, jest to taka starsza część Płocka, naprawdę urokliwa i fajna, no, która prowadzi do ratusza. No i jestem pod płockim ratuszem. Znajduje się tu urząd miasta, urzęduje tu prezydent Płocka. Ładny budynek. Mi się podoba ten ratusz nas. Tam na górze o 12 zawsze jest grany hejnał płocki. Tam z tyłu jest kościół Fara. No a tak się prezentuje cały ten plac.
Tutaj jest fontanna, która zimą jest nieczynna. Tam dalej jest lodowisko, ale też już jest chyba nieczynne. No, naprawdę urokliwe miejsce. Lubię tutaj spędzać czas latem, jak przyjadę do Płocka. No, bardzo fajne, urokliwe miejsce. Tu też taka stara kamienica. No, zaniedbana. Widać, że do remontu przydałby się tu remont. Stary rynek, ulica. No naprawdę. Stare miasto w Płocku prezentuje się moim zdaniem bardzo dobrze i fajnie tutaj przyjechać latem, zobaczyć te miasto. Więc zapraszam, z całej Polski ludzie przyjeżdżajcie do Płocka. Do tej pory były jeszcze różne festiwale, teraz nie wiem, jak to jest. Audio River chyba został przeniesiony, ale do tej pory był tu Audio River. Odbywały się naprawdę fajne imprezy, hip-hopowe imprezy, też disco polo dla każdego. Dla każdego coś fajnego było latem w Płocku. A teraz jeszcze się przejdę ulicę Tumską. To jest taka ulica, gdzie znajdują się różne sklepy. Teraz jest tu więcej banków niż sklepów. Kiedyś tu było dużo takich sklepów fajnych. Można było przychodzić na zakupy. Teraz mamy 3 galerie w Płocku. Więc tutaj jest takie no, już bardziej więcej banków, jakieś różne firmy. Jest tutaj też kino Przedwiośnie. Zaraz je ujrzymy. Teraz to jest nowe kino. Nowe kino. Kiedyś było Przedwiośnie, ale chyba nadal ta nazwa funkcjonuje wśród płocczan. No, tu się przychodziło w podstawówce na różne filmy. Na Ogniem Mieczem pamiętam. Ulica Tumska też ma swój urok. Jest to fajna ulica. Jest dość długa, bo są takie podzielone 3 pasaże, przez które się przechodzi przez światła. No, tak się właśnie prezentuje ta ulica.